R S M-em. Jadę zaraz po kukurydzy, rozlać R S M. Tata tam już pojechał, zaczął uprawiać. Mieliśmy jeszcze dzisiaj odstawę świń, dlatego nie zdążyłem pojechać przed nim. No trudno, część będzie rozlane na uprawione. Zobaczcie, grawitacyjnie sobie spada, leci, nie spada, no w sumie spada też. R S M do, do zbiornika, znaczy... Dzisiaj powiem wam, że jest sobota, zupełnie miałem ten dzień inaczej zaplanowany i mnie to tak irytuje, że to nie jest tak, że jak ja sobie coś zaplanuję, to tak musi być, ale... A dzisiaj sobota, chciałem szybciej skończyć, tym bardziej, że mamy małą uroczystość w domu i tak chciałem, żeby to szybciej było wszystko ogarnięte i jest kibel. Chociaż z opryskiwaczem to jest trochę ja sobie sam wymyśliłem, że dzisiaj pojadę, no bo jak ojciec <clears throat> będzie rozlewał, ojciec będzie uprawiał, to no idealnie pasuje, żeby przed nim rozlać ten R S M, wymieszać z, z glebą, prawda, i może byśmy w poniedziałek, wtorek, w poniedziałek nie, bo ma przyjechać maszyna, chociaż nie wiem, może mam mieć tam małe testy w poniedziałek. No, w sumie, w sumie by pasowało. Ja bym zaczął uprawiać, a wtedy ojciec by wsiadł, uprawiał, a ja bym wziął sześć sześć dwadzieścia i pojechał jęczmień siać. Było super, wtedy w poniedziałek bym zasiał jęczmień, a może we wtorek bym, bym zasiał, we wtorek bym zasiał groch. We wtorek bym zasiał groch, więc byłoby super. Przed świętami jakby się udało posiać, jakby pogoda dopisała, byłoby ekstra. A jeszcze dzisiaj chciałbym warchlaki przewieźć i to tak, no nic, tam nie ma, nie ma co panikować, co przeżywać, jest ok. Chyba będę musiał pompę jednak włączyć, żeby to szybciej leciało, bo Agnieszka mi kanapki robi, śniadania nie jadam, już jest chyba w pół do dwunastej, jedenasta, dwa tysiące litrów, potrzebuję trzy tysiące, po sto osiemdziesiąt kilogramów na hektar, sto, przepraszam, sto osiemdziesiąt litrów na hektar, co w czystym składniku da sześćdziesiąt siedem kilogramów. Nie wiem, czy to wystarczy, czy nie wystarczy. Boję się, że będzie trochę mało. Gnojowica była dawana, coś tam z tych resztek kukurydzy. Yy... Wydaje mi się, że już, już coś tam zostało rozłożone, więc miejmy nadzieję, że w tym maju też będzie dostępne, kiedy te rośliny też będą potrzebowały. W maju, no, tak, bo tak zawsze w maju, w maju, kiedy kwitnie mniszek lekarski, mleczyk, to zazwyczaj wtedy tak się przyjmuje się umownie, że to jest termin, kiedy jest jakby najbardziej uwalniany ten azot z mineralizacji resztek pożniwnych, więc jakby tutaj ten jęczmień dostanie na start. Mamy koniec, koniec marca, więc wiecie, zanim on się tam gdzieś ruszy i tak dalej, Mam nadzieję, wydaje mi się, że, ta, że wystarczy taka ilość e, azotu. Nie wiem, no najwyżej coś tam dorzucę jeszcze. Nie bardzo mam w sumie co dorzucić, bo już mam tak rozpisany R S M. To, co mi zostało, mam co do litra rozpisane. I jak mi zabraknie, to jeszcze wyjdzie. <laughs> Się śmiałem do ojca, złapiemy najwyżej turem, wyżej pojemnik z pasem dookoła i go przekrzywimy, żeby wszystko z niego wylać, bo, bo tak sobie rozpis-, rozpisałem azot, że musi mi co do, co do litra praktycznie musi wyjść. No mam tam powiedzmy, dobra, okej, na tych wszystkich hektarach mam ze trzysta litrów zapasu w teorii, ale mam, mam na styk, mam na styk naprawdę i nie wiem, wydaje mi się, że zobaczymy, czy nie będę musiał dokupić na trzecią dawkę coś na pszenicę, ale to może wyżej, może zrobię tak jak w zeszłym roku, że <clears throat> kupię czegoś tam po sto kilo, chociaż pszenicy nie ma dużo, więc tam cztery tony wystarczą. Ile ja mam pszenicy? Mam e, czterdzieści trzy hektary? Nie. No, czterdzieści, czterdzieści dwa bodajże. No, cztery tony bym kupił, to tam najwyżej na dwa hektary bym nie dał. Więc jest taki pomysł. E, no zobaczymy. Pod kukurydzę mam też R S M, tak jak wiecie, pod kukurydzę też mam mocznik, bo właśnie R S M-u mi zabraknie. Z kolegą rozmawiałem, z tym, który tutaj wcześniej, znaczy on dzisiaj też był, bo kupiliśmy na spółkę R S M. On był u mnie się dzisiaj też zalewać, bo będzie owies siał i pod owies dał R S M. I już mu mówiłem, bo on się zastanawiał, może by też zbiornik wziął. Ja mówię, weźmiesz sobie zbiornik, tak jak ja miałem wcześniej na dzierżawę. No on mówi, że on tyle nie wykorzysta, bo to trzeba dwa razy zalać. A ja mówię, to ja tą brakującą ilość ja wezmę. Tą, tą drugą część, bo mi pasowało, a ja znowuż trzeci zbiornik dostawać, to trochę wiecie, jak troszkę jak z silosami. <clears throat> Będą, będą stały i, i tak naprawdę, no chociaż tu się, nie wiem, sam. Najlepiej było, jakby on postawił sobie, wziął zbiornik i ja bym po prostu też razem z nim jakby zamawiał na spółkę i tyle, bo to chodzi tylko o ilość zalewań, a, a to się, to, to, to jakby nie ma znaczenia w sumie kto, aby było zalane ten zbiornik. Co jeszcze? Temat silosu to wam szybko też powiem, bo tak nie chcę odejść za daleko, żeby mi się tu nie przelało. Temat silosu prawdopodobnie chyba się zdecydujemy jednak na silos, ale to już jest tak troszeczkę do dogadania. dwa trzysta. Dobra, słuchajcie, nie włączę pompy, bo tam nie mam czasu, żeby tu czekać tyle, a roboty jeszcze jest ogrom. Znaczy ogrom na to, co sobie zaplanowałem w tym czasie, może co sobie zaplanowałem, więc yy, ogarniam. Jeszcze byli wczoraj chłopaki z Ag Leadera, yy, wycyckali, że wygłaskali mi, tak powiem, już tam instalację, bo musieli jedną rzecz przełożyć. Yy, I ojcu dałem na razie antenę, wziął antenę term-, terminal, no i widzicie, tu to na przykład w tym wypadku drugi terminal by się przydał, nie? Bo bym sobie wrzucił tego swojego tacza, pojechał, rozlał R S M i spokój, ale Kazik coś tam sobie już wyznaczy, ja mu zabiorę, trochę najwyżej pouprawia z ręki i trudno, no. A, a, a jednak zawsze ten jeden terminal by leżał, więc dlatego zdecydowałem się, że sprzedam ten swój z tacza, tego swojego tacza i będziemy na jednym ciągnąć i też będzie dobrze. Dobra, odpalam i ciągnę, bo to nie ma czasu. Ja muszę zanieść młotek do sześć sześć dwadzieścia. Tak wygląda obciążnik. To mocowanie jest naprawdę mega solidne. Tutaj dostałem inny sworzeń, bo ten ma ciut za małą średnicę. Muszę go zamontować. E, I tyle. Bardzo fajnie to wygląda. I powiem wam jeszcze tyle. Młotek wrzucę sobie do wiaty. To jest sześć sześć dwadzieścia, już mi się nie chce tam nawet iść do niego. Dzisiaj to chyba wszystko szło nie tak, jak miało iść. Zaczepiłem sobie M C K, zresztą widzieliście. Pojechałem na pole. Zabrałem ojcu terminal. <clears throat> Zaczepiłem do, sześć, do M C K, wsadziłem go do M C K, podczepiłem i co? I nic. Dosłownie. Znaczy na tyle nic, że nie widział, nie widzi, nie widzi opryskiwacza. Posprawdzałem bezpieczniki, bo są na kablu ISOBUS, są bezpieczniki i tak dalej. Prawdopodobnie gdzieś jest coś, coś nie łączy. W sześć sześć dwadzieścia wszystko działało. Terminal z nawigacją w siódemce działa, no bo ojciec jeździ sobie na prowadzeniu, uprawia, a w M C K coś się popierdzieliło. Sam terminal działa, widzi joystick, ale nie działa. Nie widzi w ogóle ten U T, uniwersalny terminal, w ogóle nie widzi opryskiwacza. Zamknę tu już ten. Nie widzi opryskiwacza w ogóle. Ciemność, widzę ciemność. I co? I nic, wróciłem do domu, a że w domu miałem wciul roboty, to odczepiłem M C K. Eee, Zostawiłem ten opryskiwacz w czorty. Przewieźliśmy świnie, porobiliśmy tutaj w domu, trzeba było do paszy przygotować i tak dalej, i tak dalej. Jest w pół do trzeciej. Mówiłem Agnieszce, że będę po pierwszej, koło drugiej w domu. Już teraz idę do domu. Zaczepiłem sobie sześć sześć dwadzieścia, odczepiłem rozsiewacz, co nie planowałem, bo chciałem sobie jeszcze nawóz pod kukurydzę rozwieźć. W duszy, zaczepi się jeszcze raz. Zaczepiłem do opryskiwacza sześć sześć teraz, stoi sobie z opryskiwaczem. No ale terminala nie mam. O, dzikie kaczki na stawie u nas pływają. Nie wiem, czy będzie to widać. Więc terminala nie mam, ojciec jeździ i powiem wam tak, że mam już to w poważaniu. Idę do domu. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy jakąś tam <clears throat> dzisiaj małą, małą imprezę, więc idę do domu.
Nie będę się denerwował, bo to tak człowiek się irytuje. Z jednej strony miałbym drugi terminal, to bym sześć sześć pojechał, ale M C E G M już bym nie pojechał, no bo coś jest nie tak z... O, zaczyna padać. No, fajne by byłyby warunki idealne wręcz, żeby, żeby sobie rozlać ten R S M, nie? Pod deszcz, pod padający deszcz. E, koniki. Chodź, Dexa. Chodźcie. No ale co? Już, może tak, tak miało być. Chodź, Dexa, chodź. Len. Nel, Boże. Pokażcie się tutaj. O, to są... Gdzie mi tutaj z tym kinolem? Tu... Gdzie to z tym kinolem? Dobra, idę, Adze, pomogę, niech dziewczyna sobie odpocznie. A ja idę się dzieciakami zajmę i <clears throat> idę do domu. W poważaniu mam tą robotę. Udało się w końcu wjechać na pole. W końcu, nie w końcu. Zobaczcie tak. Zaraz wam pokażę, będzie wygląda pole po kukurydzy. Kukurydza nie była mulczowana. E, jesienią był zastosowany głębosz, e, obor, e, gnojowica plus głębosz i tak to wygląda. Wiosną natomiast kultus. Wydaje mi się, że jest bardzo dobrze uprawione. Gdzieś tu mamy oczywiście o tą kukurydzę, ale tu już jest fajnie, fajnie przegnite, kruszy się. Wydaje się, że tutaj Rapid nie będzie miał problemu z doprawieniem tego. Myślę, że nie będzie się pchał. Może będzie się pchał tam wzdłuż drogi, gdzie nie była sieczkarnia założona. A ogólnie wygląda to, wygląda to dobrze. Dobra, wsiadam do ciągnika. Powiem wam, że wożę tu wodę. Nie dlatego, że mam kaca, tylko słuchajcie, tak mnie ząb boli, że ja ci pierdzielę. Mm. Wiecie, co mi pomaga? Żadne tabletki nie pomagają. Kompletnie nic. Kurde, zakrętka mi gdzieś poleciała. Tu jest. Nic kompletnie, kompletnie nie pomaga. Mm. Sorry, na ten ból zęba. A tylko woda. Naprawdę zimna woda tylko mi pomaga. I co chwilę sobie ją siorbam. Zęba mam mieć, jestem umówiony na wizytę, ale w maju dopiero. Bo było niby wszystko ok. A tu się nagle okazało, że ząb bardzo cholernie boli. E, dlatego sorry za jakieś tam przerwy. Dobra, zrobię sobie znowu małą przerwę. Łyknę, bo dosłownie co tam co trzy minuty muszę, muszę łyknąć sobie dosłownie ciutkę wody.
Jest ok. Nigdy nie miałem problemu z zębami. A tu proszę. Pierwszy raz jak takie coś mam. No nie idzie wytrzymać z bólu po prostu. Naprawdę, nie idzie wytrzymać z bólu. Dobra. Eee, mam włączoną nawigację, prowadzenie. Och. Ej. Dobra. Wiecie co, jest tutaj nie, nieoryginalne jeszcze tutaj mocowanie zrobione, tu pod, pod kierownicą, ponieważ okazuje się, że S E ma tą kolumnę kierowniczą, kolumnę kierowniczą inną niż premiumki. Mm. Czy tam powiedzmy klasyczne ciągniki, nie wiem jak to nazwać, no ma po prostu inną tą kolumnę kierowniczą i ten oryginalny uchwyt nie dojechał, więc chłopaki mi tutaj na szybko, prosiłem, żeby mi na szybko zrobili, więc na szybko mi tu zrobili. Trochę słyszycie, to puka, ale gdy będzie to już zrobione tak jak ma być, to nie powinno być nic słychać. No i prowadzi przepięknie wręcz od linijki, idealnie, tu absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Toczka w toczka jest poprowadzone. Zabijcie mnie, ale nie wiem jaka tu jest dokładność. Ja mówiłem, że to trzy minuty muszę wody się napić, tak? A kurde, częściej. Dobra. Częściej, a to pewnie dlatego, że gadam. No ból jest kurde niesamowity tego zęba. O Jezuniu. W nocy spać się nie da. Strasznie boli. Oj, strasznie boli. Tak, tylko kiedy teraz znowu pojedźcie do dentysty, jak tu roboty tyle, że o Jezuniu. Trochę go za daleko wypuściłem. No i dobra. O, ciach. I tak jak mówiłem, sto osiemdziesiąt litrów na hektar, co daje sześćdziesiąt siedem kilogramów azotu. Mm. Kurde, nic nie pomaga na tego zęba. Kompletnie. E, dobra, sto, tfu, sześćdziesiąt siedem kilogramów azotu, wcześniej była gnojowica i to tutaj na pewno, znaczy na pewno, mam nadzieję, że to wystarczy. E, słyszycie, jak są jakieś nierówności, tutaj prowadzi nas idealnie. O, muszę go chyba tu podkręcić. Gdzie to jest? E, tu wyżej. O, prowadzi nas przepięknie, ale tutaj, no mówię, trzeba wymienić ten uchwyt na oryginalny, bo słyszycie, tu ma delikatne luzy, no i niestety silnik chodzi raz w jedną, raz w drugą, stro-, w drugą stronę, to troszeczkę słychać. No dlatego hydraulika w takich wypadkach no nie ma sobie równych. Więc jakby teraz podsumowując nawożenie jęczmienia. Hop, czekajcie, zaraz wam powiem, tylko za chwilę będę musiał znowu wody łyknąć, bo ja pierdzielę, no ból jest mm, straszny. Kurde.
O, ja pierniczę. O ja pierdzielę. Sorry, naprawdę kończę, bo nie, no nie idzie wytrzymać. Chciałem tylko dograć chociaż kawałek. I co ty mi tu wyłączasz się? E, I to jest koniec nawożenia. Gnojowica jesienią, wiosną tylko R S M sześćdziesiąt siedem kilogramów. Ogólnie działka, jak większość naszych działek, zasobna. Gnojowicy poszło, nie wiem, piętnaście czy szesnaście tysięcy litrów, plus te resztki z kukurydzy, więc mam nadzieję, że to wystarczy. E, zobaczcie, jak ona tu nas pięknie prowadzi. Linia w linię. No super. Naprawdę super to wygląda. Dobra, to będzie tyle, naprawdę kończę, bo mnie tak... Aj, trzymajcie się. Cześć. Chciałbym jeszcze tak w dwóch słowach króciutko dopowiedzieć, co wynikło w M C K U. No, tam jednak okazało się, że wiązka Isobas się popsuła, nie wiem, no nie wiem do końca co, po prostu nie łączy, nie przekazuje informacji od maszyny do terminala, więc problem leży w wiązce Isobas. I teraz zobaczymy, nie wiem, może znacie kogoś, kto ogarnia takie wiązki, a jak nie, to prawdopodobnie trzeba będzie drugą wiązkę kupić, zrobić. No gdzieś nie ma przejścia, nie, w ogóle nie czyta informacji. To taka pierwsza rzecz, w sumie najważniejsza. No i teraz właśnie to jest to, o czym nieraz mówiłem w przypadku siódemki, że tak myślałem sobie o drugiej siódemce, żeby w razie czego mieć dwa wymienne ciągniki. No i tutaj dzięki Bogu mam drugą wiązkę na sześć sześć dwadzieścia, także sobie, tak jak widzieliście, ciągniki przyczepiłem i sześć sześć dwadzieścia dokończyłem rozlewanie R S M u. Co tutaj jeszcze miałem powiedzieć? Hmm, coś chciałem powiedzieć, a nie wiem co. A, przyszedłem tutaj, bo do sześć sześć muszę zrobić sobie z tyłu zdjęcie rozdzielaczy, ponieważ ch-, chciałbym założyć trzecią parę wyjść hydraulicznych, bo jak pewnie wiecie, mam zestaw Ag Leadera założony na Rapidzie. Napęd jest hydrauliczny, więc jedna para gniazd hydraulicznych idzie na napęd do sterowania silnika hydraulicznego. Pozwala mi to na zmienną, zmienną ilość wysiewu nasion w oparciu o mapy i tak dalej, i tak dalej, ale to temat na później. <clears throat> Druga sekcja jest mi potrzebna do opuszczania, podnoszenia maszyny, a trzecia sekcja do operowania włóką. I tak jak w przypadku siewach po rzepaku, gdzieś tam czy na przykład nawet grochu, to ja tą włóką za bardzo nie operuję, ustawiam ją na jednym poziomie, ona sobie idzie. O tyle, gdy będę siał jęczmień jary, no tam była kukurydza, tych resztek jest sporo i boję się, że będzie mi się po prostu zapychała, więc warto by było mieć możliwość operowania tą włóką. Zobaczymy, czy do tego czasu się da. Już tutaj z-, jestem na telefonie, że tak powiem, z Norbertem z AgroJD i tam ogarniamy już części. Mm, muszę mu zrobić zdjęcie i podesłać. E, dzisiaj u nas pada. Może skoczę do Słomka po kaczki, bo Słomek mi założył, załatwił kaczki, perliczki. E, no, także chyba do Słomka sobie skoczę dzisiaj na szybko i to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć.